Tak, wydaje mi się, że przede wszystkim Radom zagrał bardzo dobrze swoją, swoje akcje. Byli bardzo skuteczni, dużo, dużo nas wyblokowywali. Znaczy dużo grali z blokiem, block out i, i, i byli skuteczni w ataku. Do tego wydaje mi się, że, że ich główna e, strategia na ten mecz to było szanowanie piłki na, na zagrywce, przebijanie e, w miarę, w miarę łatwo, e, żebyśmy po prostu my musieli się, powiedzmy, męczyć z naszą pierwszą akcją. E, no i wygląda na to, że to przyniosło im rezultaty i, i wygrali trzy zero.
Po takim meczu zawsze będą pytania, czy ta pierwsza akcja, ta, ta wyjątkowa z okazji licytacji gdzieś tam mogła was y, psychicznie trochę wybić, zdekoncentrować, jak myślisz?
Osobiście nie, nie odczułem tego w taki sposób. E, potrwało to może minutę, to wszystko i wróciliśmy normalnie, normalnie do gry. E, graliśmy normalnie, także według mnie w żaden sposób to na nas nie wpłynęło.
No tak, dokładnie. To jest, można powiedzieć, nasza zmora w tych ostatnich meczach, że w zasadzie są takie momenty meczów, gdzie gramy naprawdę dobrze i fajnie i dobrze to wygląda, mimo tego, że gramy bez rozgrywającego. Natomiast bardzo często zdarzają nam się te przestoje, coś nie wyjdzie, coś, jakaś niedokładność jedna, druga w przyjęciu, w, w rozegraniu czy w ataku i te punkty jakoś nam seryjnie uciekają. To zdarzało się też we, we wcześniejszych meczach, czy z Lubinem, czy z Resovią i, i również dzisiaj. No i niestety przez to nie dociągnęliśmy tego trzeciego seta. Szkoda, bo, bo mega ciężko było w tym meczu wypracować sobie jakąkolwiek przewagę. W tym trzecim secie nam udało się ją wypracować właśnie na trzy punkty. Trochę uciec Radomianom, no ale nie dociągnęliśmy tego, tak jak mówię, to jeden przestój, kilka punktów straconych pod rząd, no i przegrywamy.